Niezwykle dramatyczny przebieg miała rywalizacja w drugim rajdzie Małego Dakaru, ostatniej rundzie Mistrzostw Polski Modeli RC w rajdach terenowych. Podwójna punktacja oraz nowe układy odcinków specjalnych zmusiły kierowców już od rana do 100% koncentracji. To ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy. Już od 6 rano piosenka Mirosława Fogga towarzyszyła organizatorom Małego Dakaru przy budowie pustynnych odcinków specjalnych. Dla nich bowiem były to ostatnie zawody w pracowitym kalendarzu 2019. Dla zawodników zaś rozstanie z aktualnymi pozycjami w tabeli. Dlaczego? Podwójny system punktowania miał bowiem sporo namieszać w dotychczasowych wynikach. No i faktycznie, sporo namieszał. Na starcie niedzielnego rajdu pojawiło się blisko 30 elektrycznych rajdówek RC z całego kraju. Nie zawiodła czołówka walcząca o pierwszy w historii tytuł Mistrza Polski, nie zawiedli też debiutanci oraz najmłodsi fani jazdy modelami po bezdrożach. Pogoda, choć może nie afrykańska, także sprzyjała zawodnikom i oszczędziła im przejazdu przez błota oraz kałuże. W powietrzu unosiła się zaś energia i napięcie, a w oczach kierowców już od samego rana widać było maksymalne skupienie. Od tego rajdu zależało bowiem bardzo wiele. Ambitne plany na mały Dakar miał Artur Dąbrowski z Bydgoszczy. Jeszcze przed startem zajmował on pechowe czwarte miejsce w generalce i z matematycznego punktu widzenia miał spore szanse to jednak zmienić. Zaczął więc bardzo szybko, wykręcając już na pierwszym OS-ie czas lepszy od lidera generalki, czyli Kamila Lepczyńskiego, aż o 14 sekund. Drugi przejazd tej samej trasy powiększył jego przewagę o kolejne 8 sekund. Bydgoszczanin nie oddał prowadzenia w rajdzie aż do pechowego siódmego OS-u. Nowa konfiguracja trasy, chwila nieuwagi i Artur pojechał nie tą drogą co trzeba. Na mecie zameldował się blisko minutę później od swojego najgroźniejszego rywala. Zawodników różniły już ułamki sekund. Pech spotkał Artura jeszcze przed metą. Szybka jazda zakończyła się wywrotką Bagusa, dopisując kolejne sekundy straty. Presję do końca wytrzymał lider i mimo groźnych na trasie sytuacji dowiózł szczęśliwie auto do mety. Kamil wygrał też Power Stage, dopisując do swojego dorobku kolejne punkty. W ostatecznym rozrachunku wyprzedził więc Artura zaledwie o niecałą sekundę, umacniając się na pozycji lidera klasyfikacji całego sezonu. Artur zgarnął dodatkowe 4 punkty na ostatnim OS-ie i zajął drugie miejsce w Małym Dakarze. Podwójna liczba punktów pozwoliła mu wyprzedzić w tabeli trzeciego Iwo Kaznowskiego i stanąć na podium Mistrzostw Polski Modeli RC w rajdach terenowych. W walce o czołówkę tabeli liczył się też Robert Sobolewski z Poznania. Choć często na mecie było słychać „nie poszło mi”, na sędziowskim zegarze wcale nie było tak źle. Szczęśliwy dla poznańskiego kierowcy był z pewnością OS 7, który pozwolił mu uciec przed Iwo na kilkusekundową różnicę. Niewielka przegrana na Power Stage nie zmieniła już sytuacji w tabeli i tym samym zapewniła Robertowi drugie miejsce w mistrzowskim cyklu.
W całej tej walce największym przegranym został niestety Iwo Kaznowski, debiutujący w rajdach terenowych RC. Jedyny reprezentant klasy Monster Truck w ścisłej czołówce po Dakarze spadł na czwarte miejsce. Nieobecność jednego z najlepszych kierowców offroadowych, Jacka Jachowskiego, wykorzystało aż czterech zawodników. Obrońca mistrzowskiego tytułu Jakub Matuszewski wspiął się o oczko wyżej w generalce, lecz nie był w stanie prześcignąć świetnie dysponowanego Marcina Godzinę. Toruński zawodnik, mimo awarii serwa układu kierowniczego na piątej próbie, zgarnął na Power Stage dodatkowe 3 punkty i zdołał utrzymać przewagę nad rajdowym mistrzem sezonu 2018. Z bardzo dobrej strony po raz kolejny pokazał się kierowca grupy RC Freaks Michał Kochański. Jeden z najbardziej efektownych Traxxasów Slash mknął po pustyni nawet na dwóch bocznych kołach. Odważny i agresywny styl jazdy zdał jednak egzamin, zapewniając Freaksowi o jedno oczko więcej od Jacka Jachowskiego w generalce i awans w tabeli z 11 na 8 miejsce. Awansem w tabeli Mały Dakar zakończył także główny organizator i dyrektor tegorocznego cyklu Rafał Malak. Kierowca tylnonapędowej terenówki nieraz pokazał, jak można szybko i bez dachowania pokonywać piaszczyste szlaki. Dziwi to tym bardziej, że jego model napędzany jest właśnie tylko na jedną oś, co wydawać by się mogło w tych warunkach największą przeszkodą dla modelu. A jednak w Toyota Adventure Rally także Marek Kaczorowski i Remek Ciesielski udowadniają, że modele 2WD są doskonałą rajdówką na toruńskie bezdroża. Ciekawie wyglądała rywalizacja w najliczniejszej klasie Short Course. Gdy czołówka walczyła ze sobą o najlepsze pozycje, gorąco robiło się tuż za podium. Szymon Pietrasiński jeszcze przed Dakarem zapowiadał, że tanio skóry nie sprzeda i będzie ostro atakował rywali. Plan zakładał awans, ale i obronę przed Danielem Barczykowskim. Ten z powodu leczonej kontuzji nogi jechał trochę zachowawczo i ostrożnie, unikał zbędnych poślizgów oraz jazdy na dwóch kołach naprawdę mocną rajdówką. Wydawać by się mogło, że reprezentant RTV Euro AGD Racing dowiezie bezpiecznie do mety zwycięstwo. Niestety, OS 5 na długo z pewnością zapadnie w pamięci Szymona. Strata do Daniela aż 30 sekund na odcinku pogrzebały szansę na sukces. Kierowca RC Freaks awansował więc na czwarte miejsce, wyprzedzając zaledwie jednym punktem zawodnika RTV Euro AGD Racing. Cieszy kolejny występ najmłodszych fanów offroadowych modeli RC. Na starcie Małego Dakaru pojawiło się aż 7 juniorów, w tym dwie najmłodsze panie. Najszybszy tradycyjnie był Kacper Malach, meldując się na mecie przed Kacprem Pietrasińskim i Antonim Kochańskim. Zadowolenia, choć i mocnego zmęczenia, nie kryła na mecie Martyna Jasińska. Po dłuższej nieobecności wróciła na ostatni rajd za kierownicą Traxxasa Slash, przesiadając się z Army Big Rock. Widać było sporą zmianę, czysta, płynna jazda bez przewrotek i czwarte miejsce w Pucharze Juniorów. Coraz lepiej z mocą potężnego Revo radził sobie też Jeremi Glaziński, w osamotnieniu reprezentując mocny zespół Winnica RC.
Teraz kierowców terenowych modeli RC czeka zasłużony odpoczynek i przygotowania do corocznej Gali Mistrzów. Imprezę wieńczącą Mistrzostwa Polski Modeli RC w rajdach terenowych zaplanowano na niedzielę 17 listopada. Uroczyste spotkanie odbędzie się pod dachem Arena Toruń o godzinie 15. Lecz kilka godzin wcześniej modelarze spotkają się jeszcze na bydgoskim Torze Zamczysko na tzw. Super OS-ie. Oficjalnie pierwszych w historii mistrzów Polski w rajdach terenowych RC poznamy więc za kilkanaście dni.